Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj zauważcie, że mamy wzór skróconego mnożenia stopnia trzeciego. No i to będzie ten wzór pierwszy, który tutaj Wam zapisałam, ponieważ mamy A dodać B, czyli dokładnie tak jak mamy w tym miejscu. Czyli zapiszmy, że nasze A wynosi jeden, nato-, nasze A wynosi x oczywiście, natomiast B jest równe jeden. No i podstawiamy do wzoru. Mamy A do potęgi trzeciej, czyli x do sześcianu, dodać trzy razy a kwadrat, czyli x do potęgi drugiej, razy b, dodać trzy razy a razy b kwadrat, czyli trzy razy x razy jeden do potęgi drugiej, no i dodać b do potęgi trzeciej, czyli jeden do sześcianu. No i tutaj tak, x do trzeciej przepiszemy, następnie wykonamy mnożenie trzy razy x kwadrat razy jeden to trzy x kwadrat. Tutaj mamy jeden do potęgi drugiej to jeden, trzy razy x razy jeden to będzie trzy x, no i dodać jeden. Patrzymy, czy możemy coś zredukować. Widzimy, że nie mamy żadnych wyrazów podobnych, czyli zostawiamy to w takiej postaci. W podpunkcie B mamy x odjąć jeden do sześcianu, czyli to będzie ten wzór, który znajduje się tutaj. Czyli w tym przypadku a będzie równe x, natomiast b wynosi jeden. Ten minus już tutaj znajduje się we wzorze. Czyli mamy a do potęgi trzeciej, czyli x do sześcianu, odjąć trzy razy a kwadrat razy b, pamiętajcie, że b to jest jedynka, dodać trzy razy a, czyli razy x, razy b kwadrat, czyli jeden do potęgi drugiej, no i jeszcze odjąć jeden do potęgi trzeciej. Czyli mamy x do trzeciej, odjąć trzy x kwadrat, jeden do kwadratu to jeden, czyli mamy plus trzy x, no i odjąć jeden. Spójrzmy na przykład kolejny. Teraz mamy x dodać trzy do potęgi trzeciej, czyli a to będzie x, natomiast b jest równe trzy. No i stosujemy ten pierwszy wzór, czyli mamy a do sześcianu, czyli x do potęgi trzeciej, dodać trzy razy a do potęgi drugiej razy b, czyli razy trzy, dodać trzy razy a razy b kwadrat i dodać b do potęgi trzeciej, czyli trzy do sześcianu. X do trzeciej przepisujemy. Tutaj mamy dziewięć x kwadrat.
Następnie najpierw potęgowanie, czyli trzy do kwadratu to dziewięć, dziewięć razy trzy dwadzieścia siedem razy x to dwadzieścia siedem x, no i dodać dwadzieścia siedem. Spójrzmy teraz na podpunkt D. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, ten, który znajduje się w tym miejscu, czyli to będzie nasze a, czyli a jest równe x, natomiast to wynosi, tyle wynosi b, czyli b będzie równe cztery. No i stosujemy wzór a do potęgi trzeciej, czyli x do sześcianu, odjąć trzy razy a kwadrat razy b, dodać trzy razy a razy b do potęgi drugiej i odjąć b do potęgi trzeciej. No i liczymy, czyli x do trzeciej przepiszmy. Mamy na pewno odjąć trzy razy cztery razy x kwadrat to dwanaście x kwadrat. Teraz tutaj najpierw potęgowanie, czyli cztery do kwadratu to szesnaście razy trzy czterdzieści osiem razy x to czterdzieści osiem x. No i odjąć cztery do potęgi trzeciej to sześćdziesiąt cztery. Spójrzmy na podpunkt E. Tutaj także mamy wzór skróconego mnożenia. Podjedźmy troszkę wyżej i to będzie ten wzór, który mamy tutaj. Czyli najpierw odczytajmy A oraz B. Zatem A to będzie dwa x, natomiast tutaj mamy B, czyli B wynosi trzy. No i teraz uwaga, tutaj mamy A do potęgi trzeciej, czyli podnosimy do sześcianu całe A, czyli musimy to sobie zapisać w nawiasie, ponieważ podnosimy i dwójkę, i x do sześcianu. Gdybyście to zapisali w ten sposób, czyli bez użycia nawiasu, to wygląda w ten sposób, jakbyście tylko do potęgi trzeciej podnosili x, a to nie jest prawda, bo musimy podnieść także dwójkę. No dobra, lecimy dalej. Dodać trzy razy a kwadrat, czyli dwa x i znowu całe x do potęgi drugiej, razy b, czyli razy trzy, dodać trzy razy a razy b do kwadratu. I tutaj już nawiasu być nie musi, bo tylko samą trójkę do drugiej potęgi podnosimy. No i dodać b do potęgi trzeciej. dwa x do sześcianu, no to dwa do trzeciej to osiem, x do sześcianu to x do trzeciej. Tutaj najpierw podnosimy dwa x do kwadratu, czyli mamy cztery x kwadrat. No i mnożymy trzy razy cztery dwanaście, dwanaście razy trzy to trzydzieści sześć, no i dopisujemy x kwadrat.
Mamy plus, najpierw potęgowanie, czyli dziewięć. trzy razy dwa to będzie sześć, sześć razy dziewięć to pięćdziesiąt cztery, no i jeszcze x, no i dodać trzy do sześcianu to dwadzieścia siedem. Przykład kolejny. Tutaj mamy odejmowanie, no i nasze a to będzie dwa x, natomiast b wynosi jeden. Podnosimy sobie to zgodnie z tym wzorem do sześcianu, czyli mamy a do potęgi trzeciej. Pamiętajcie o nawiasie, odjąć trzy razy a kwadrat razy b, następnie dodać trzy razy a razy b kwadrat i odjąć b do potęgi trzeciej, czyli jeden do sześcianu. No i to sobie liczymy. dwa x do potęgi trzeciej to będzie osiem x do sześcianu. Tutaj dwa x do kwadratu to cztery x kwadrat, czyli mamy odjąć dwanaście x kwadrat. Następnie dodać jeden do kwadratu to będzie jeden, czyli trzy razy dwa x to sześć x, sześć x razy jeden to sześć x i jeden do trzeciej to będzie po prostu jeden. Podpunkt G spójrzmy, czyli nasze a to będzie trzy x, natomiast b wynosi jeden. Podnosimy, czyli mamy a do trzeciej, pamiętamy o nawiasie, dodać trzy razy a kwadrat razy b, dodać trzy razy a razy b kwadrat, no i dodać b do potęgi trzeciej. No i musimy to sobie policzyć, czyli tutaj mamy tak, trzy do sześcianu to dwadzieścia siedem, x do potęgi trzeciej, no to po prostu zapiszmy w ten sposób. Tutaj najpierw potęgowanie, czyli mamy dziewięć x kwadrat, trzy razy dziewięć to będzie dwadzieścia siedem, razy jeden dwadzieścia siedem, oczywiście x kwadrat. Następnie tutaj jeden do kwadratu to jeden, trzy razy trzy x dziewięć x, razy jeden nadal dziewięć x, no i dodać jeden. No i podpunkt H zróbmy, czyli tu będzie ten przypadek z odejmowaniem, czyli o, ten, który mamy tutaj. Czyli zastosujmy sobie ten wzór. Czyli mamy tak, a to będzie jeden, może jeszcze podpiszmy, natomiast b to będzie trzy x. Pamiętajcie, ten minus znajduje się tutaj we wzorze, czyli nie zapisujemy b jako minus trzy x, tylko po prostu trzy x. Czyli mam tak, a do potęgi trzeciej, czyli jeden do sześcianu, odjąć trzy razy a kwadrat razy b, dodać trzy razy a razy b kwadrat, tutaj należy pamiętać o nawiasie, i odjąć b do potęgi trzeciej.
No i teraz to musimy obliczyć, czyli jeden do sześcianu to jeden. Tutaj najpierw potęgowanie, czyli na pewno będzie odjąć trzy razy jeden to trzy razy trzy x, dziewięć x. Tutaj mamy najpierw potęgowanie trzy x do kwadratu to dziewięć x kwadrat, czyli trzy razy jeden razy dziewięć to dwadzieścia siedem. Oczywiście x kwadrat, no i odjąć trzy do sześcianu dwadzieścia siedem, x do potęgi trzeciej, no to x do sześcianu. No i tutaj fajnie byłoby jeszcze to sobie uporządkować od najwyższej potęgi, czyli najpierw stopień trzeci, później drugi, odjąć dziewięć x i plus jeden. Pamiętajcie oczywiście, że znak stoi zawsze przed wyrazem, czyli ten minus tyczy się dwadzieścia siedem x do trzeciej, a na przykład ten minus tyczy się dziewięć x. Oczywiście, ponieważ tutaj przy jedynce nie ma żadnego znaku, a jest to wyraz pierwszy, no to wiadomo, że tutaj mamy plus, dlatego zapisałam dodać jeden. Gdyby ta jedynka była ujemna, to już ten minus koniecznie musiałby się tutaj znajdować.